Światło. Energia podróżująca w przestrzeni. Cudowna siła napędzająca nasz świat. To właśnie dzięki niej człowiek widzi i ma pomysły. Zdolność niektórych zwierząt do świecenia własnym ciałem od dawna fascynowała i zdumiewała naukowców. Podstawowa zagadka polegała na tym, skąd te zwierzęta czerpią energię, która pozwala im wytwarzać czyste, zimne światło. Aż w końcu tajemnica została złamana. Po wielu latach żmudnych badań poznano istotę zjawiska luminescencji, które występuje w organizmach żywych. Co więcej, cały ten proces udało się odtworzyć w warunkach laboratoryjnych i naśladować światło, którym świecą zwierzęta. Zjawisko to nazwano chemoluminescencją. Jednym z pionierów tych badań jest profesor Frank McCapra, który jako pierwszy odtworzył w laboratorium proces fotochemiczny, którym posługują się świetliki. Na Uniwersytecie w Sussex profesor McCapra dokonał syntezy kilku substancji, które zachowują się dokładnie tak samo jak te, które stworzyła przyroda.
Odkrycie istoty zjawiska chemoluminescencji stworzyło wiele możliwości zastosowań dla celów czysto naukowych i praktycznych. Coraz bardziej interesuje się tym zjawiskiem przemysł. Wiele nadziei łączy z nim medycyna. I nie ma wątpliwości, że lista kontrahentów będzie wciąż rosła.
Lista kontrahentów. Jeśli to jest także chyba powód, dla którego my kolejny raz wracamy do tematu związanego, do tematyki związanej ze światłem, bo popatrz nawet, prawda, profesor Franz Capra, yy, Capra, tak? Tak on się nazywa. Lucyferyna i lucyferaza, dwa wspaniałe związki, które po zmieszaniu wywołują efekt luminescencyjny. Jakie nazwy? Rodem prawie z księgi czarownic. No bo tak to się zaczęło, to zimne światło to przecież była historia znana od wieków i od wieków ludzie właściwie tylko się nią fascynowali w tym negatywnym sensie słowa. No, bano się ogników, świeceń po nocy i tak dalej. A tu, tu jest laboratorium, proszki, chemia, wszystko zostało opanowane i właściwie brak jest tylko odpowiedzi, co z tym zrobić.
A no właśnie, i to jest jeden z takich, powiedziałbym, niesamowitych dylematów współczesnej nauki. Nagle odkrywamy coś, czego nie rozumieliśmy przez wiele lat, dowiadujemy się, jak to działa i zastanawiamy się nad tym, do czego to wykorzystać. Powstają tak dziwne rzeczy, jak na przykład naczynia, które świecą. Świecą krawędziami. Naczynia ze specjalnego rodzaju tworzywa, które wzbogacone zostało pigmentem pozwalającym na to, że światło wnika do środka, odbija się wielokrotnie, ale nie wychodzi na wierzch. Wobec tego świecą krawędzie. Jest to zjawisko no, podobne może nieco do tego, co ma miejsce w światłowodach i nazywa się całkowitym wewnętrznym odbiciem. Wspaniała, niezwykła ciekawostka, zbliżona może nieco do tego zimnego, doskonale sprawnego energetycznie światła. Pytanie tylko, co z tym zrobić. No i zaczęto się zastanawiać. Powstały więc takie na przykład pomysły, żeby wykorzystywać to do choćby produkowania pewnego rodzaju folii, taka jak ta, kiedy patrzy się na nią bez światła jest prawie czarna, kiedy błyśnie światło, staje się wspaniale kolorowa. To może być znakomity sposób oświetlania Tablicy przyrządów w samochodach. Kiedy jest dzień, jest to prawie bezbarwne, w nocy niewielkie podświetlenie sprawia, że zaczyna to świecić, a nie oślepia. No, powstały tak ekstrawaganckie pomysły, jak powiedzmy książka, która świeci krawędziami, bo właśnie ta specjalna folia z odpowiednimi barwnikami ma taką cechę, że świecą krawędzie, przy czym jest to światło, które po prostu jest wokół nas. Tutaj niczego nie trzeba wzmacniać, przyspieszać, po prostu takie zjawisko w tej, w tej materii powstaje.
No niby tak, niby nie, ale słuchaj, zajmijmy się szczegółami. Możesz mi tę płyteczkę? Ty mówisz, nic nie trzeba wzmacniać, nic przemieniać. A co to jest właściwie to zimne świecenie? Zobacz, że nawet kiedy zniknie światło w studiu, ale będę pompował tę płytkę promieniowaniem specjalnego rodzaju, promieniowaniem nadfioletowym, no ten efekt zacznie być straszliwie widoczny. Tak, bo to, ta, tę wielką energię nadfioletu tu w środku owe centra luminescencji przekształcają w światło widzialne i do niczego nie służy. No to może być płytka, a może to być także światłowód. Światło wprowadzone z boku, centra luminescencji i efekt taki, że wychodzi tylko na zewnątrz. Do czego? A właściwie to nikt naprawdę jeszcze nie wie. No, choć właściwie jeden z takich światłowodów, ten delikatny, świecący na niebiesko, ten ma już poważne zastosowanie. To jest tak naprawdę kryształ scyntylacyjny. Takie świecenie może w nim wywołać promieniowanie yy, radioaktywne. No i efekt jest taki, że jeśli tam powstanie jakiś prążek, yy, jakiś drobinka światła, pójdzie tylko w stronę, którą my sobie życzymy, prawda? I efekt jest taki, że mamy w ręku już jak gdyby początek bardzo zmyślnego miernika promieniowania.
Tak, ale, tak, ale mnie się wydaje, że jednak najważniejsze jest nie tyle zrozumienie tej istoty zjawiska, co znalezienie zastosowania. I otóż dla tej fluorescencji takie zastosowania powoli zaczynają powstawać w bardzo dziwnych i różnych dziedzinach.
Jest to historia o zjawie z obcego świata, takiej, co ukazuje się na mgnienie oka, zabiera ze sobą biżuterię babci i znika jak kamfora samochodem. Takie zjawy zwykle nie zostawiają za sobą śladów, ale jest to także historia kilku dżentelmenów, którzy specjalizują się w seansach spirytystycznych, bo duchy można wywoływać na przykład nadfioletem. Koła zostawiły niewidoczny ślad, drobiny oleju stale wydzielające się z opon. Pobudzone nad fioletem kropelki zaczynają świecić i tak niewidzialny gość przeobraża się w zarys bieżnika na betonie. Fachowcy od trudno wytłumaczalnych zjawisk wiedzą, co robić. Obrysowanie konturów i zdjęcia.
Potem ustalenie wymiarów geometrycznych pojazdu z czterech pozostawionych śladów. Rozstaw kół sto czterdzieści centymetrów. Odległość między osiami dwieście sześćdziesiąt. Na koniec próbka pyłu z miejsca wykrycia śladu. Teraz wywoływanie duchów przeniesione zostanie do laboratorium. Drobiny oleju osadzone na betonowym pyle we wnętrzu aparatu do badania widma. Tu określa się dokładnie długość fali nadfioletu, która wyzwala reakcję kropel, świecenie. Określa się również charakter tej zjawy, a po porównaniu z podręcznym katalogiem duchów powiedzieć można z całą pewnością, że poszukiwanym wozem jest Ford Cortina model siedemdziesiąt osiem, opony Dunlop sto sześćdziesiąt pięć razy trzynaście. Reszta wymaga już tylko rutynowych czynności i dokładnego przeszukania miejsc najczęstszego występowania zjawisk nadprzyrodzonych i prędzej czy później poszukiwany obiekt sam się materializuje. Kłopot ze stwierdzeniem tożsamości niewielki. Pokrycie opon kredą i najazd kołami na czarny karton. Kilka charakterystycznych szczelin, oderwany kawałek
Here, and again here on the fluorescent print. And in a similar position there is another irregularity.
i ślad po gwoździu. To wystarcza, by wykazać wyższość materii nad duchem.
Ale duchy nie poddają się tak łatwo i znajdują o dziwo niesamowite zastosowania właśnie praktyczne. To, co widać na tej płytce, nie, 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 w żadnym wypadku, cztery jednakowo wyglądające w normalnym świetle proszki, białe po prostu.
Sól.
Ale wystarczy, żeby znalazły się, tak, to właśnie co nam trochę przeszkadza, to szum tej nadfioletowej lampy.
Odhuczące urządzenie, prawda, w studiu to.
Wystarczy, by spojrzeć w nadfiolecie na to, widać, że jeden jest niebieski, kolejny jest biały, następnie czerwony i zielony. Teraz te proszki można ze sobą pomieszać w taki sposób, żeby otrzymać barwę światła wymuszanego przez promieniowanie ultrafioletowe, takie jakbyśmy sobie tego życzyli, na przykład zbliżone do białego Dziennego światła. Potem tymi proszkami wystarczy pokryć specjalnego rodzaju rurę.
Rurę.
Jest po prostu to, co się nazywa świetlówką, albo kineskopem yy, aparatu telewizyjnego, albo jeszcze czegokolwiek innego.
No i powiedziałbym, że nie jesteśmy tutaj zbyt mocni, bo tak naprawdę to przecież wiesz, jest to takie wywoływanie duchów, czy tam wywoływanie świecenia nachalne, totalne, no przydające się, żeby oświetlić pokój, ale co więcej, a popatrz, popatrz, że to samo zjawisko może być potraktowane w sposób, no nazwijmy to informacyjny. Na przykład trawka wykiełkowała, prawda? Tutaj są korzonki, tutaj źdźbła na górze. Wstawimy to pod lampę nadfioletową. O, proszę, jakie efekty, jakie ślady zostawiają korzenie, jaka wymuszona luminescencja, wymuszona nadfioletem. Inny rodzaj, to był rajgras włoski, ten będzie angielski. I nic, nie świeci. I już mamy w ręku piękną metodę selekcji nasion. Wysiewamy, proszę ciebie, mieszankę. No i od razu wiemy, ile tam w środku było tego, ile tego. Na dodatek można po tym ocenić także siłę kiełkowania i tak dalej, i tak dalej. Widzisz, informacja z tego zimnego światła to jest pole, które no dopiero zaczyna być opanowywane, ale to jest pole bez dna.
Tysiące buteleczek z przezroczystym płynem. Kształt opakowania sugeruje, że to lek, ale na etykiecie kłuł będzie oczy napis tylko do użytku diagnostycznego. Bo to jest obrazek z dziedziny zwanej medycyną nuklearną. Prym wiedzie tu znany zresztą z innej historii radioaktywny izotop jodu, wytwarzany w niewielkich reaktorach na całym świecie jako niezwykle użyteczne narzędzie klinicznej analizy. Mało aktywny, szybko zanikający, po prostu wywiadowca idealny. Dziś w praktyce medycznej diagnoza niektórych przypadków alergii, anemii czy braku odporności bez owego jodu jest po prostu nie do pomyślenia. Jak się to robi? Przypuśćmy, że w ludzkiej krwi określić trzeba śladowe ilości pewnego rodzaju białka, tak małe, że nie pomagają najczulsze metody tradycyjne. A od wyniku zależy szansa na wyleczenie. Pomysł jest prosty. Wystarczy podejrzane białko związać z czymś, co daje się łatwo wykryć przyrządami i tak właśnie się robi. To coś to radioaktywny jod. Najpierw do ludzkiej surowicy dodaje się po prostu aktywnego roztworu.
I etap drugi. Specjalny odczynnik chemiczny sprawi, że izotop jodu zaczyna być przyłączany do cząsteczek białka. W ten sposób koncentracja promienistego pierwiastka osiąga poziom możliwy do pomiaru. Odpowiednio czułe liczniki promieniowania dokonują już reszty. Tak powstaje nuklearna odpowiedź na biologiczną zagadkę. Precyzja superdokładna, ale nuklearna. I tak można by skończyć tę historię, gdyby nie doktor Frank McCapra, który wymyślił, że radioaktywność może zastąpić z powodzeniem innym rodzajem energii – światłem. Niech tu pracuje chemoluminescencja, zaproponował. Bo przecież podobnie jak radioaktywność, światło nadaje się do mierzenia, ale w przeciwieństwie do radioaktywności tu nic nie ulega rozpadowi. Preparat wytworzony przed rokiem jest równie dobry jak taki z datą wczorajszą, a więc większa użyteczność, dyspozycyjność i bez koniczynki budzącej złe skojarzenia. Trzeba znaleźć tylko odpowiedni odczynnik, który w reakcji z poszukiwanym białkiem wyzwoli nadający się do pomiaru błysk światła. Ten błysk światła okazał się prawdziwym błyskiem natchnienia i lekarze znów mogli się cieszyć. Kłopot tylko w tym, że natężenie światła wytwarzanego przez reakcję chemoluminescencyjną jest znikomo małe i dlatego przyrządy pomiarowe muszą być niesłychanie czułe, a to znaczy także drogie. No cóż, zwykle za wszystko co nowe się płaci. Na szczęście tej ideologii nie hołdowali dwaj badacze z Uniwersytetu w Birmingham i oni zrobili następny chemoluminescencyjny krok. Odkryli proces zwany luminescencją wymuszoną lub lawinową, to znaczy, że raz wyzwolona reakcja potrafi automatycznie się wzmocnić. Wystarczy wiedzieć, co do niej dodać. Brzmi to niepoważnie, ale kluczem wzmacniającym jest wyciąg z najzwyklejszego chrzanu. Kilka kropli chrzanowego dopalacza powoduje, że świecąca reakcja zachodzi dużo intensywniej niż przedtem, a to znaczy, że jednak można się obyć bez specjalnych, superdokładnych przyrządów. Chrzanu jest pod dostatkiem, a więc także od prób w skali laboratorium do konstrukcji dziwnego przyrządu pomiarowego też minęło niewiele czasu i powstało coś taniego i prostego, możliwego do użycia nawet w niewielkich laboratoriach analitycznych. Pracuje to dokładnie tak samo jak aparaty do fotografii natychmiastowej. Płytka z próbkami osocza, odczynnik luminescencyjny i chrzanowy ekstrakt. Reszta to zwykły proces fotograficzny. Wystarczy teraz porównać z raz wyskalowanym wzorcem i wynik analizy jak na dłoni, natychmiast. I pomyśleć, tak można pomierzyć to, co dotąd dawało się uchwycić tylko technologią nuklearną. Niedarmo widać jedna z zasad twórczego myślenia głosi: zrób to samo, ale inaczej.
Ale w ogóle te związki luminescencji z promieniowaniem typu atomowego, z tym promieniowaniem radioaktywnym zdają się zdecydowanie bardziej yy, bliskie. Niby szkło, ale jest to szkło specjalne, o specjalnie dobranym składzie chemicznym. A działa tak, że jeśli wystawi się je na promieniowanie, to owe atomowe pociski tam w środku spowodują powstanie centrów luminescencyjnych. I teraz ilość tych centrów zależy od czasu ekspozycji, mocy dawki i tak dalej, i tak dalej. To było na przykład bardzo długo wystawiane na działanie bardzo silnego promieniowania. No, efekt jest widoczny prawie gołym okiem. Ale tak naprawdę takie okruchy szklane wystarczy umieścić w polu promieniowania nadfioletowego i one zaczną świecić swoim światłem, no bo tam są te centra. I w związku z tym, proszę bardzo, metoda pomiaru, nie światła, promieniowania radioaktywnego. Wspaniały pomysł.
Przekładając to na język normalny, ludzki, można by powiedzieć tak, że jest to po prostu nic innego jak element używany w tak zwanych dozymetrach, czyli ludzie pracujący w środowisku, gdzie istnieje promieniowanie, na przykład przy produkcji izotopów promieniotwórczych, noszą dotychczas takie skrzyneczki, w których jest błona fotograficzna.
Tak.
Jest to metoda droga, skomplikowana, niewygodna. Mogą nosić tego rodzaju długopisy, gdzie w środku będzie po prostu taka szklana kostka, która rejestruje otrzymaną dawkę promieniowania.
Jedna, dwie, trzy.
Potem tę kostkę umieszcza się w odpowiednim aparacie, który odczytuje właśnie te, znajduje te centra luminescencji wymuszonego świecenia pod wpływem promieniowania i oblicza, jaką człowiek otrzymał dawkę. Jest to zjawisko zwane radiofotoluminescencją. Metoda bardzo interesująca, przydatna, precyzyjna, a co najważniejsze, przy odczytywaniu tej otrzymanej dawki nie ginie informacja zapisana w szkle. Wobec czego takie szkiełko...
Tak, twórcy mówią, że jest szansa na stworzenie dozymetrów całego życia, prawda?
No właśnie, jest to po prostu dokumentacja. Każdy człowiek, który pracuje w środowisku narażonym na wysokie promieniowanie, może stworzyć sobie taką, mo- można mu stworzyć swego rodzaju dokumentację. Ale o czym to świadczy? Świadczy to o tym, że ta technologia zmierzająca do umiejętności pomiaru bardzo małych dawek światła staje się coraz bardziej finezyjna i stosowana w coraz dziwniejszych i coraz bardziej odległych od siebie dziedzinach.
Skojarzenie wydaje się być niesamowite, bo gdzie Rzym, a gdzie Krym? Okazuje się jednak, że w świecie dzisiejszych technologii odległość między medycyną a produkcją tkanin nie jest wcale taka duża, bo diagnostyka choroby i tam, i tu może być prawie identyczna. Wykorzystanie zjawiska wymuszonej luminescencji może być dla przemysłu włókienniczego sposobem uniknięcia poważnych strat w produkcji. W tym przemyśle nie ma miejsca na detal, wszystko liczy się na miliony metrów. Każde uszkodzenie czy wada tkaniny może ciągnąć się wiele kilometrów. Konieczny jest więc system szybkiego ostrzegania. Włókna naturalne mają naturalnie wielu wrogów, a większość z nich jest w dodatku niewidoczna gołym okiem. W produkcji najdroższych tkanin, czysto wełnianych, takim wrogiem jest pleśń. Pod obiektywem mikroskopu jest doskonale widoczna. Problem polega na tym, że kiedy można dostrzec ją gołym okiem, jest już o wiele za późno. Zakażona tkanina ulega zniszczeniu. Dotychczas tradycyjne, żmudne badania prowadzone były w laboratoriach, ale dziś istnieje już prostsza i skuteczniejsza metoda wykrywania pleśni. Metoda, którą można zastosować bezpośrednio w hali fabrycznej i uzyskać natychmiastowe wyniki. A wszystko dzięki wymuszonej luminescencji odkrytej w Birmingham. Do badań używa się znanego już ekstraktu chrzanu i świecącej substancji robaczków świętojańskich. Niezwykłość tej metody polega na tym, że próbę przeprowadza się bezpośrednio na tkaninie, która właśnie została wyprodukowana. Metoda jest tak czuła, że pozwala wykrywać nawet bardzo wczesne stadium zakażenia pleśnią. Specjalny, prototypowy analizator mierzy teraz ilość światła, którą emituje posmarowany fragment tkaniny. Liczby pojawiające się w okienku stanowią diagnozę. czterysta osiemdziesiąt cztery. To jest pleśń. A w dodatku widać ją doskonale w aureoli wymuszonej luminescencji. Na tym etapie pleśń można jeszcze zniszczyć chemicznie. Mikroskop przegrał ze zwykłym światłem.
To jest niezwykle fascynujące właśnie, że tak wydawałoby się prosta, może nawet prymitywna metoda może dzisiaj w dzisiejszym wyrafinowanym świecie elektroniki mieć również swoje znaczenie i to jest też jakiś znak czasów. Wracamy do tego, co jest otaczają, co nas otacza po prostu.
No, może tak, może nie. Ja wiesz, zastanawiałem się przez pewien czas, dlaczego tak długo to zjawisko nie było wykorzystywane. I doszedłem do wniosku, że prawda o nim jest właściwie jedna. Mianowicie <clears throat> jest to zjawisko oparte na bardzo specjalnych regułach gry fizycznej. Trzeba było poznać po prostu mechanikę kwantową i chemię kwantową, żeby rozpoczęła się jakakolwiek sensowna gra. A ta sensowna gra, no przecież zobacz, ty tam pokazywałeś proszki luminescencyjne, a ja tutaj się na ekranie bawię, prawda, robiąc najróżniejsze historie związane z tego typu proszkami, z ich użyciem. Rzeczywiście wygląda na to, że informacyjnie wracamy, proszę ciebie, do początku.
Przy czym ten powrót do początku jest tego rodzaju, że istnieją zawsze dwa bieguny działań. Jeden polega na tym, co staraliśmy się pokazać, na zrozumieniu mechaniki zjawiska. Drugi na wykorzystaniu tego zjawiska w praktyce. I okazuje się, że jedno z drugim wcale nie musi iść w parze, że można pewne zjawiska wykorzystywać w celach praktycznych, nie do końca rozumiejąc to, jak one się odbywają. I uważam, że nie ma w tym nic wstydliwego i dla techniki wcale nie przynosi to, nie przynosi to ujmy. Natomiast ci wszyscy, którzy uważają, że jest inaczej, są po prostu maksymalistami.
Wstydu nie ma.